Reveal?
Dla ciebie zawsze, misiu R.
Dobra, ja jestem Madzia i jestem lewicowa. And this is my piękna kobieca buzia.
Ej, Madzia, dawaj gramy w państwa miasta, wybieram literę F.
Dobrze, Finlandia.
Francja.
Frankfurt. Bo
XDDD to miasto.
Ja jestem Joasia i oto ja i moje korale piękne.
No git, ej, wie ktoś, gdzie jest moje światełko z tunelu?
Pani, nie lękajcie się. Nie tylko nie ma światełka w tunelu, ale tunelu też nie ma.
Dobra, ja jestem Adrianek i to ja.
Śliczny jesteś, Adrianek.
Ty też, Madzia?
Ja jestem Sławcio, ale mówcie mi Mentos i to ja.
She's screaming in my head. Ooh, I live the where I slept. Somewhere I can't escape. I'm running from myself. Somewhere in between in love and broken I'm in hell.
Ja jestem Rafałek i kocham Prince'a Polo.
Jedzmy razem Prince Polo, drodzy Państwo.
Saying I wanna be your lover. I don't wanna.